Może w najbliższym czasie trzeba się po prostu przestawić na nowy tryb. I czy to jest związane z nową pracą, czy ze zmianą nawyków, czy słuchajcie, z przyjściem jesieni, to już zostawię Wam do oceny, ale chętnie dowiem się, więc piszcie, co tutaj ulega zmianom i przestawieniu. W każdym razie tutaj też widzę, słuchajcie, takie właśnie przestawienie się tylko i wyłącznie z takiego chłodnego, kalkulacyjnego myślenia na intuicję i na serce. Czyli jest tutaj wiara w to, że etap, w którym się znajdujecie lub etap, który ostatnio był rozpoczęty, bądź zaraz się rozpocznie, no, że jest dla Was, że jest właściwy. Czujecie się na odpowiednim miejscu. Zobaczcie w ogólnej energii paź monet i no widzę tutaj, że najbliższy czas będzie pełen wyzwań takich edukacyjnych, wyzwań związanych z nauką, z odkrywaniem nowego. A dla osób, które ostatnio czują nudę i stagnację w życiu, no widzę, że taka potrzeba rozwoju popchnie Was do decyzji a propos na przykład znalezienia sobie nowego hobby,